You said, you said I played for I was fine when you pulled me in. You were forced to be human, and then the world.
Siemanko, siemanko, cześć, ja jestem Popster, to jest gra Cry of Fear, kolejny odcinek tego przeraźliwego horroru. W tym odcinku, znaczy mamy teraz misję, żeby dotrzeć, udać się do piwnicy, okej, musimy dotrzeć do piwnicy. Tutaj żeśmy zakończyli poprzedni odcinek, więc cóż. Zaczynamy, tak? Mamy tutaj jakiś klucz, okej. I czy to jest to? Nie. Chyba to. Tak jest. Drzwi się otwierają. Dobry? A tu widzę jakieś przemeblowanie, tak? Jakieś wyprowadzka, coś, tak? Tak, coś. Tak. Co ja tu robię? Tak robię? Gdzie to robię? No, mamy kolejny magazynek. Więc spoko. Nie wiem, czy iść lepiej z pistoletem, czy iść lepiej z tym nożem. Okej. I tu coś będzie. Jak tu ciemno. Co to jest? Ej, ej. What? What? Okej. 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 Ja ci kurde dam. Dobra. Czy tam jest coś? Dziwnego, okej, dobra. To z tego. Ja wiem, zaraz musimy ją szybko strzelić, czy jak? Dwójka, trójka, tak? Dobra, idziemy tutaj o. No ale... What the fuck, co to jest? Jakaś kurde mariolka.
Dobra, ona wygląda jak ta kurde z horroru. Nie pamiętam, jak się ten horror nazywał. Ale to jest straszne. Dobra, my tu wychodzimy. Giń, kurde, czy duszo nieczysta. Dobra. Aha. Nie może jeszcze przeładować, spoko, dobra. Aha, okej, chyba rozumiem. To były pomieszczenia, przed którymi mogłem się przed nią schować. To mi się wydaje. Dobra. A musimy iść tutaj, tak? Jak tu ciemno. O nie. Stuknij. No. No kurde! Jak z tym walczyć? Jezu, stąd, no kurde. Przecież to jest śmieszne. Przecież to jest śmieszne, kurwa. Że jak tych savingów nie będzie często, to ja to Już ta gra mnie denerwuje. Jeżeli tak ma wyglądać tak dalsza część gry, to ja dziękuję za taką gierkę. Ja dziękuję. Ja pierdzielę! Jak mam z tym kurde walczyć? Skoro mi to wychodzi z... Wypierdol! To jest pytanie, czy ja muszę z tym walczyć? Czy ja się teraz cofam?
A czy ja się to cofam, czy ja się nie cofam? Nie, nie cofam się. Ja pierdzielę! Doszliśmy do tego. Do kryjówki gubernatora z The Walking Dead. Tutaj więził Andreę. Teraz już wiem, czemu gubernator był taki chory. Patrzcie, tutaj kurde linki. Znajdź wideo. Znaleźliśmy wideo jakieś. To jest piwnica gubernatora. Pierdolę, kurde. Tam. Tutaj byłem? To zamknięte. Tu nic nie ma. Tutaj... Ale ja tutaj nie byłem przypadkiem? Zamknięte? Magazynek. Chyba nie zamknięte. Gdzie to muszę iść? Gdzie ja muszę iść? Gdzie ja muszę iść? Tutaj. Bo wtedy nie mogę otworzyć tych drzwi, nagle mogę te drzwi otworzyć? Znajdź wideo. Ale gdzie muszę iść? Ale nie, tylko. Jeżeli tutaj kazało mi tutaj wyjść, jeżeli kazało mi tutaj wyjść, jeżeli kazało mi tutaj wyjść, to ja muszę gdzieś się wrócić. Tylko gdzie? Ja to sobie zapiszę, żeby znów nie musiał patrzeć na te kurde jakieś no, dziwne istoty tam. Mam zapisane, okej. Wtedy te drzwi były chyba dostępne do wyjścia. Teraz nie są. Czego? Nie wiem. Wideo, ale znajdź wideo, znajdź wideo. Ta gra już mi się powoli nie podoba. To bardzo jest skomplikowane.
Okej. Tutaj nie. Tu jest pozamykane. Wszystko jest nagle Kurde, ciekawe. Ci, którzy widzieli odcinki, to widzieli, że te drzwi nie były takie pozamykane, tak pozabite deskami, a teraz są. I kto to zrobił, to ja nie wiem. W ogóle... Ale nie wiem, gdzie w ogóle muszę iść. Znajdź wideo, kurde. Sami sobie szukajcie wideo. Ja mam dość, kurde. Co? Sam sobie łubaj. Nie wypuszczę cię. Nie. Nie ma nikogo w domu. Pierdalej. Zamknięte, zamknięte, zamknięte. Wcale nie jest dziwne, że zamknięte. A tutaj jakieś duchy mi tutaj pukają. Mam nadzieję, że tych drzwi nie będę musiał nawet otwierać. Znajdź wideo. Na jakim piętrze? Pewnie jakieś piętro, pewnie gdzieś jakieś piętro, gdzie są te kurde wideo, nie? No zapewne. Kurde. Czuję się jak w jakimś kurde Hogwarcie. Wszystkie drzwi nagle zmieniają wyjście. Kurde. Wchodzę tutaj i wychodzę tam gdzieś. Tutaj nie. W ogóle jestem ciekaw, ale patrzcie. Już tych dźwięków nie ma. Tych już tutaj nie chcą tutaj straszyć mnie. Nagle wszędzie w ogóle wyrosły kraty, nie? To jest normalne, oczywiście. Macie wideo?
Będzie seans. Zapraszam do seansu. Gubernator. Bez dźwięku. Patrz, ja pierdzielę, co mu zrobi? Ja pierdzielę, o kurwa. O ja pierdzielę. 1, 1, 7, 1, 7, 1, 9. Czekajcie, ja sobie zapiszę. 1, 7, 1, 9, 1, 7, 1, 9, 1, 7, 1, 9, 1, 7, 1, 9, okej. Zapisane. To są gdzieś zeszycik tutaj położymy. Okej. Opuść apartament za pomocą windy. Ja pierdzielę, kurwa mać. Widzieliście to? Widzieliście to, bo ja to widziałem. Normalnie jak gubernator, nie? Podszedł, obciął gościowi. Ja pierdolę. Chora giera, nie? Naprawdę, chora giera. Czemu ja w nią gram, to ja nie wiem, ale... Okej. I jak to było? 1, 7, 1, 9, tak? 1, 7, 1, 9. A ten gościu chce! On to zrobił specjalnie, on chce, żeby tutaj do niego ktoś przyjechał, żeby on sobie mógł znów kogoś złapać i znów mu obciąć łeb. Ja to wiem, ja to czuję, kurde. 13 minut, a ja się już tak wydygałem, że ja pierdzielę. Pojechaliśmy w dół czy w górę? W dół. Tam w górę już nie możemy pojechać, więc w dół. Pojechali my. Nie podoba mi się to pomieszczenie. W sumie bardzo ładny kolor ścian, no tak widzę. Farba chyba z Obi kupowana, nie? Czyżka z Castoramy. No, powiem, myślę, że chyba z Obi, chyba z Obi. Kogoś piłują. Piła 3. Piła 8, kurde, bo piła 9. Nie wiem, ile już jest odcinku piły, a to idzie... To jest kolejny... Teraz widzicie kolejny odcinek piły. Mam cię, mam cię!
Wszędzie kraty wyrosły nagle. Ale mi się to nie podoba to pomieszczenie. Naprawdę ta farba z obi jest do dupy. Mam cię, mam cię. Gdzie ja muszę iść? Gadaj. Tam jakiś saving? Ale jakiś saving sobie chciałbym. Jest tu jakiś saving? Nie ma. A tam jakiś saving jest? Bo ja tu chcę jakiś saving, bo ja się boję, naprawdę. Bo ja obawiam się, że ja zginę i ja będę musiał wszystko od nowa robić i to mi się nie podoba. Tutaj znów nie ma, kolejne inne piętro. Ha! A teraz już w ogóle ja się czuję jak jakiś kurde jakiś zoo. Ale ten gość jest porypany. Z piętra na piętro coraz bardziej się boję, nie? Jeszcze teraz mi wyjdzie ta Halinka, która kurde hipnotyzuje mózgiem swoim, czy czymś, tym swoim, tą swoją nie twarzą. Zbliżamy się ku kolejnej sceny z filmu Piła. Zabawy z piłą mechaniczną. To jest symulator schodzenia ze schodów. Symulator schodzenia ze schodów. Chyba trzeci albo czwarty magazynek znaleziony, więc to jest coś... Jeżeli tyle magazynków leży, to jest znak, że to jest coś złego. Coraz ciemniej. Piwnica. Farba z obi. Bijące serce coraz mocniej. Korytarze. Pełne krwi. <clears throat> Saving. To będzie jeden z najkrótszych odcinków. Mam dość. Mam dość. Mam dość. Jeżeli się odcinek podobał, był straszny i w ogóle, to dajcie łapki w górę, udostępniajcie. I w ogóle, no i widzimy się w kolejnym odcinku w pomieszczeniu. Mam nadzieję, że jak dojdę tam, gdzie muszę teraz dotrzeć, to spytam się, czy to farba z Obi, czy farba z Castoramy. Więc cześć.